Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a On okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, jak się siada z kimś do stołu, to raczej się zna osoby, z którymi się spożywa posiłek. My jesteśmy dzisiaj na uczcie eucharystycznej, dlatego zanim podzielę się Słowem Bożym, chciałbym przedstawić księży, którzy razem ze mną odprawiają mszę świętą. Przed chwilą Ewangelię przeczytał ksiądz Grzegorz, ksiądz Ireneusz, który siedzi po drugiej stronie, są księżmi z diecezji radomskiej, z mojej rodzinnej diecezji, a jeszcze jeden kapłan, który siedzi po mojej prawej stronie, bliżej ołtarza, to ksiądz Wiesław, który pracuje w diecezji Eichstätt w Niemczech. Ale też byliśmy w jednym seminarium. Ksiądz Wiesław od 22 lat właśnie posługuje w kościele w Niemczech. Witamy ich serdecznie i cieszymy się, że razem z nami dzisiaj w tym tygodniu miłosierdzia się modlą. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tak powiedział Jezus. Jak to zrealizować? Jak to wypełnić? My czasami tak potocznie mówimy do kogoś: na zawsze zostaniesz w moim sercu. Zawsze będziesz w moich myślach. Zawsze będziemy o Tobie pamiętać. Albo czasem mówimy, że ktoś zostanie z nami poprzez jakiś bezmiar dobra, który uczynił. Pamięć o nim będzie w nas trwała. Ale tu nie o to chodzi. Nie w taki sposób Chrystus chciał i został z nami. Chrystus powiedział, przypomnieliśmy sobie o tym szczególnie w Wielki Czwartek, to jest ciało moje, to jest kielich krwi mojej.
Te słowa zupełnie zmieniają jakość obecności Chrystusa wśród nas. On nie jest tylko wspomnieniem. On nie jest tylko na sposób duchowy, ale jest prawdziwie, fizycznie obecny w każdym z naszych kościołów. Czasem ktoś mówi, modlić można się wszędzie. Kościół jest do tego niepotrzebny. Pan Bóg jest wszędzie. Wszędzie możemy Go znaleźć. Moi drodzy, i to jest prawda. Tak jak wszędzie możemy pamiętać o naszych bliskich, o osobach, które kochamy, wszędzie możemy o nich pamiętać i myśleć. Ale nic nam nie zastąpi spotkania z nimi, gdy są obok nas fizycznie, gdy możemy ich dotknąć, przytulić, pocałować, być blisko. Nie zastąpi nam tego to, że o kimś pamiętamy. I tak samo tej fizycznej obecności Chrystusa nie zastąpi nam to, że modlimy się i możemy się modlić wszędzie. Ja przyznam i wyznam, że mam takie doświadczenie z tej ostatniej Wielkiej Soboty. Postanowiłem zrobić sobie taką pielgrzymkę po najbliższych kościołach, żeby nawiedzić groby Chrystusa i pomodlić się chwilę przy nich. I poczułem taką, no nie pustkę, ale jakiś taki niedosyt. Niech to nie zabrzmi jako słowo krytyki, bo absolutnie nie to jest moim zamiarem, ale liturgicznie jest to do przyjęcia, jest to dopuszczalne i jest to poprawne, że w Wielką Sobotę nie ma Chrystusa Eucharystycznego wystawionego w grobie. Są kościoły, które wystawiają, na przykład w Piotra i Pawła był wystawiony Pan Jezus Eucharystyczny, a są kościoły, które, i też jest to zgodne z liturgią, właśnie nie wystawiają Chrystusa Eucharystycznego. I moi drodzy, właśnie w takich dwóch kościołach byłem I tak poczułem, jakby mi kogoś tam brakowało. Nie czegoś, ale kogoś. Tak jakby kogoś mi tam brakowało. I to też ma swój sens, że poczujemy taką tęsknotę za Chrystusem Eucharystycznym, że tak zatęsknimy za Jego obecnością, że to Jego przebywanie, symboliczne przebywanie w grobie podkreślamy tym, że Go nie ma też w tabernakulum, nie ma na ołtarzu. I wtedy jest nam tak trudno, bo Go nie ma. Moi drodzy, myślę, że każdy z nas, kto ma w sobie już wyrobioną taką pobożność eucharystyczną, rozumie, jak bardzo ważne jest dla nas, aby być blisko Chrystusa Eucharystycznego. Ja jestem z wami po wszystkie dni. Co nam to daje? Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście i obciążeni, a ja was pokrzepię. To nam mówi Jezus. Któż z nas nie jest utrudzony? Kto z tu obecnych nie przeżywa czegoś, co mu ciąży, co jest trudne? Każdy z nas coś niesie na sercu. I Chrystus mówi, nie jesteś z tym sam. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, ja was pokrzepię. I możemy zawsze przyjść. I On zawsze na nas czeka i zawsze nas wysłucha. I zawsze pomoże. To nie znaczy, że zniknie problem, że zniknie trudność. Ale Jezus po prostu doda nam sił. On doda nam mądrości. Jak przez to przejść, jak to rozwiązać, jak to udźwignąć. Na pewno każdy z tu obecnych wie, o czym mówię, bo każdy z nas tego doświadcza. Moi drodzy, ale aby mieć w sobie taką wrażliwość eucharystyczną, trzeba do Chrystusa przychodzić często. Zobaczcie, że ci uczniowie, którzy szli do Emaus dzisiaj, Chrystus się do nich przyłączył i oni Go nie rozpoznali. To jest oczywiście teologicznie o wiele głębszy temat, że Chrystus dawał się rozpoznać. To nie było naturalne, że Chrystusa dało się rozpoznać. On już był w innym świecie i On pozwalał się. To był cud, że Chrystusa można było rozpoznać po zmartwychwstaniu. Ale to ma też taki swój szczególny wymiar, że uczniowie Go nie rozpoznali.
Ale w pewnym momencie, gdy On zaczął do nich mówić, czyli co? Czyli słyszą Słowo Boże. Prawda? Bo Chrystus do nich mówi, słyszą Słowo Boże. Gdy On zaczął do nich mówić, w ich sercu pojawia się niepokój, ale taki dobry niepokój, bo mówią: zostań z nami. Nie odchodź. Gdy On chciał iść dalej, zostań z nami. Przymusili Go, żeby z nimi został. A więc Słowo Boże. A później przełamanie chleba. Łamanie chleba to jest najstarsza nazwa Eucharystii. To jest najstarsza nazwa mszy świętej. Spotykali się przy łamaniu chleba. I przy tym łamaniu chleba go rozpoznają dopiero. Co to znaczy? To znaczy, że my doświadczamy Jezusa Chrystusa jako żywego i obecnego przeżywając tajemnicę Eucharystii, przychodząc do Chrystusa Eucharystycznego, jednocząc się z Nim w tajemnicy Eucharystii. To jest dopiero to spotkanie z Jezusem, które napełnia mnie mocą. Jeśli zaniedbuję spotkania z Chrystusem, to przestaję Go rozpoznawać wokół siebie. To owszem, jest we mnie jakiś niepokój, jest we mnie być może myśl o Nim, jest niepokój o moje życie duchowe, ale jeśli nie przychodzę do Niego, to w życiu pojawia się też ta wewnętrzna pustka. Dlatego, moi drodzy, my spotykamy się w tym tygodniu miłosierdzia w myśl słów świętej siostry Faustyny, którą Chrystus bardzo zachęcał i prosił ją, aby właśnie zapraszała ludzi zapraszała wiernych do korzystania z tej tajemnicy Eucharystii, do uczestniczenia w Eucharystii, do adoracji Chrystusa Eucharystycznego. I moi drodzy, czego jeszcze uczy nas Eucharystia? Chleb to jest pożywienie, to jest pokarm. Eucharystia domaga się, aby Chrystusa przyjmować, aby się z Nim jednoczyć całkowicie. My czasem mówimy, trzeba być blisko Chrystusa.
Powiem teraz takie mocne słowa. Judasz też był blisko. Judasz był bardzo blisko Chrystusa. Najbliżej, był jednym z najbliższych, wybrany z milionów, wśród 12 najbliższych. Był tak blisko. Zdradził. Nie wystarczy być blisko. Trzeba z Jezusem Chrystusem się jednoczyć. Trzeba Go przyjmować w tajemnicy Eucharystii. On po to został z nami jako chleb, abyśmy mogli się z Nim zjednoczyć całkowicie, fizycznie i duchowo. I to przyjęcie Chrystusa fizyczne, znów, to nie jest tylko, przepraszam za wyrażenie, to nie jest tylko zjedzenie Eucharystii. Bo my doskonale wiemy, że przyjęcie Chrystusa musi się dokonać w sposób godny. A więc jeśli chcemy przyjąć Chrystusa, to mamy być do tego przygotowani. Mamy być wewnętrznie czyści, mamy być uporządkowani, mamy być w stanie, nazywamy to, mamy być w stanie łaski uświęcającej. Wtedy dopiero to przyjęcie Chrystusa jest owocne, ale jednocześnie ono sprawia, że moje życie staje się lepsze. Wy tego nie słyszycie, bo ksiądz zwykle cicho odmawia tę modlitwę, ale przed przyjęciem Komunii Świętej ksiądz się modli: Panie, niech przyjęcie Twojego ciała i krwi nie ściągnie na mnie wyroku potępienia. Nie ściągnie na mnie wyroku potępienia. Czyli, Panie, nie daj, abym przyjmował Cię w sposób niegodny, abym zbezcześcił Twoje ciało i krew poprzez właśnie przyjęcie w stanie, gdy nie jestem w stanie łaski uświęcającej. Eucharystia nas z jednej strony umacnia, ale z drugiej strony też mobilizuje do tego, abyśmy stawiali sobie wymagania, abyśmy stawali się lepsi, byśmy się nawracali, byśmy się poprawiali. Po to jest także Eucharystia. I może taki już ostatni akcent, do czego nas zobowiązuje Eucharystia. Święty brat Albert powiedział, że trzeba być dobrym jak chleb, który leży na stole i z którego każdy może sobie ukroić tyle, ile chce. Eucharystia, która jest Chrystusem pod postacią chleba, Przypomina nam o tym, że mam się dzielić dobrem, mam się dzielić miłosierną miłością. Eucharystia mobilizuje nas do tego, byśmy świadczyli o Chrystusie poprzez dobro, byśmy byli świadkami nie tylko Jego słów, nie tylko świętych tajemnic, ale byśmy byli świadkami Boga, który nas kocha. Nasz wspólny profesor, bo studiowaliśmy w tym samym seminarium, profesor od filozofii, nieżyjący już ksiądz Kwara, powiedział kiedyś do nas kleryków, ja chyba mówiłem już te słowa, ale one są bardzo mądre. Powiedział wtedy: pamiętajcie, że księdzem jest się po to, żeby ludzie wiedzieli, jak Bóg ich kocha. Księdzem jest się po to, żeby ludzie wiedzieli, jak Bóg ich kocha. A ja myślę, że możemy to rozszerzyć. Chrześcijaninem, uczniem Chrystusa jest się po to, aby świat widział, jak Bóg ten świat kocha. I do tego też nas zobowiązuje tajemnica Eucharystii. Przychodźmy do Chrystusa, aby napełnić się Jego mocą, aby być mądrym Jego światłem. Przychodźmy do Chrystusa, aby się z Nim nieustannie jednoczyć. I wychodźmy też z Kościoła po to, aby dzielić się z naszymi braćmi i siostrami Jego miłością, miłością, która przygarnia do serca każdego człowieka. Amen.